Tutaj na tych drzewach został przeprowadzony pierwszy zbiór około dziesięciu do dwunastu dni temu, czternastu można powiedzieć, dwa tygodnie temu. I w tej chwili trwa drugi zbiór. Pięć dni temu w godzinach rannych został przeprowadzony zabieg X-stresem. Jak skończyłem całą kwaterę rwać, przerywać pierwsze rwanie. A dwa dni po X-stresie poszło jeszcze raz oprysk przechowalniczy, jeśli mnie pamięć nie myli, Geokse razem z mrówczanem. No tak jak widać, tutaj na tej kwaterze zebraliśmy w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu ton pierwszego rwania, a tak wygląda jabłko dokładnie może godzinę czy dwa, dwie przed rwaniem. Jest zielone, może nie jakoś super, ale jest zielone, a posiada rumieniec. Czyli to, co jest nam bardzo potrzebne, ten towar ma. Wymiar jest też niezły, generalnie nie jest źle. A w tym roku zmieściliśmy się w tych dwóch tygodniach. Jest to optymalny według mnie czas, żeby jabłko wyfarbowało się, dostało koloru, urosło, a xstress powoduje, że jabłko jest twarde po prostu i będzie leżało. Sam wygląd i można zmierzyć zresztą jędrność, to powie, że jest akurat optymalny termin zbioru, a to jednak już jest według mnie około tych dziesięciu dni, jesteśmy po optymalnym, takim normalnym terminie zbioru. W tej chwili Monika, bo ja ci powiem nie jestem, bo ja ledwie tam wyrabiam na hali. Ona twierdzi, że widzisz, nawet lepiej wiszą, na, na tym się nie zastanawiam.
Zobacz to zielone na przykład. Teraz spróbujemy zerwać to zielone. Zobacz, jak mocno.
Mhm.
Jest duża różnica.
Tak obserwujemy to
I jest w ogóle różnica w, w samym jabłku.
w jędrności.
Mhm. Prawie zęby zostają.
Ci zostawały w ręku.
Okay. Przy pierwszym rwaniu.
Tak. One już były gotowe po prostu.
Okay. Po prostu.
Również stosowałem na kwaterze szampiona xstress i tam porównałem to, bo opryskałem prawie całość komory i zostawiłem parę drzew do porównania po prostu. I zerwałem tą jedną czy dwie skrzyniopalety bez X-stresu, a pozostałe były po X-stresie. I przy takim już szczegółowym badaniu poszczególnej partii tych jabłek średnia taka różnica w twardości wyniosła od zero przecinek sześć do zero przecinek osiem jednostki. To też jak na szampiona wydaje mi się jest bardzo dużo, bo w szampionie u mnie zawsze występuje problem trochę z tą twardością.
A w zeszłym roku nie miałem żadnego problemu, tym bardziej, że drzewa są, jak to się mówi, już trzy dni przed śmiercią i będą wyrywane, więc jest dużo zgorzeli, raków i po prostu jest tych chorób przechowalniczych i powodowało to to, że jabłko nie, nie leżało najlepiej, a po tym XStressie, że było to dużo lepiej.